Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj namierzyłem przejazd techniczny Škody Varsovii na stacji metra Wierzbno. Zapraszam do oglądania. Będzie za pięćdziesiąt sekund. O, już jest wjazd. I widać ją w tunelu. Trzeba uważać na R P jeden.
Pociąg w kierunku Lubiny nie zawiera pasażerów.
O, było R P jeden, ale nie takie straszne, jak zwykle. Skoda Varsovia to odpuszcza. osiemdziesiąt jeden. O, maszynista jej pomachał, ale kulturalny. Tak mówię, żeby obserwować, żeby namierzyć przejazd techniczny w warszawskim metrze, to trzeba właśnie obserwować ten czerwony napis na tablicy informacyjnej, jak przed chwilą pa-, zobaczyliście. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia.